Wielkim love, no bo kwiaty szybko schną. Jedyne, co ci mogłem dać, to kamień z napisem love. Dałem ci kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną. Jedyne, co ci mogłem dać, to kamień z napisem love. Co ci mogłem dać, to kamień z napisem love.
Dałeś mi kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną. Jedyne, co mi mogłeś dać, to kamień z napisem love. Dałabym, potem z głodu łokcie będziesz gryzł.
Akurat!
Dałeś mi kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną. Jedyne, co mi mogłeś dać, to kamień z napisem love.
Ja dałem ci kamień z wielkim love, no bo kwiaty szybko schną. Jedyne, co ci mogłem dać, to kamień z napisem love.
Ale ta historia ma też happy end, bo ten zwykły kamień okazało się, że on ze złota był, to chyba mi się śni. Jedno wyjście pozostało mi. Dałem ci kamień z wielkim love, teraz masz milionów sto, a tobie dam, co chciałaś mieć, te kwiaty za złoty pięć. Zabrałeś mi kamień z wielkim love, teraz masz milionów sto, a tobie dam, co chciałaś mieć, te kwiaty za złoty pięć. Zabrałeś mi kamień z wielkim love, teraz masz milionów sto, a tobie dam, co chciałaś mieć, te kwiaty za złoty pięć. Zabrałeś mi kamień z wielkim love, teraz masz milionów sto, a tobie dam, co chciałaś mieć, te kwiaty za złoty pięć.
Szanowni Państwo, serdecznie dziękujemy zespołowi Ocean Życia, a na scenę zapraszamy zespół Melodia. Dział... Zespół Melodia powstał w marcu dwa tysiące siedemnastego roku. Instruktorem zespołu jest muzyk, akordeonista z wieloletnim doświadczeniem, pan Tadeusz Giedroyć.
I będą się dziwować, i będą się pytali, a skądżeście takiego muzykanta dostali? Tili, tili, tili na skrzypkach, tili, tili, tili na piskach, a się wezmą pod boki za niemieni ludziska. Tili, tili, Aż się wezmą pod boki za
Rośnie jagoda. Czyś była młoda.
W ogródeczku rośnie różyczka, Malusiu mego króliczka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, on jest młoda. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, on jest młoda.